Cześć! Witam Was dzisiaj z Karpacza, gdzie postanowiliśmy wpaść na weekend, skorzystać jeszcze z końcówki zimy. Dzisiaj mamy piękną pogodę, więc wybieramy się na Śnieżkę. Zaczniemy czarnym szlakiem przy wodospadzie, przy dzikim wodospadzie na Łomniczce. Będę po drodze relacjonować, jak wygląda trasa. W nocy spadł śnieg, więc wygląda to naprawdę bardzo ładnie wszystko. Nie wiemy, jakie są warunki na górze, a niektórym konkretnie szlakiem da się przejść, bo nie znaleźliśmy takich szczegółowych informacji, ale będziemy to sprawdzać na bieżąco i oczywiście wszystko bezpiecznie, więc jeśli jakiś szlak nie będzie do przejścia, no to nie będziemy się tam pchać. Zobaczymy, jak to wygląda na górze. Więc zapraszam dzisiaj na zimową wycieczkę na Śnieżkę. Idziemy czarnym szlakiem, cały czas oczywiście pod górkę. Najpierw wejdziemy na kopę, a później z kopy na przełęcz pod Śnieżką i zobaczymy, czy uda nam się wejść na Śnieżkę. Zobaczymy, jakie będą warunki. Napadało śniegu troszkę, więc jest pięknie zimowo. Wczoraj w Karpaczu mieliśmy wiosnę, dzisiaj zimę. Tak to w górach się często pogoda zmienia. Idzie się dobrze. Nie jest zimno. Między drzewami nie wieje silny wiatr, więc jest zupełnie w porządku.
Doszliśmy właśnie na Kopę i teraz zmierzamy do Domu Śląskiego. Tam zrobimy sobie krótką przerwę i zobaczymy, jak wyglądają warunki do wejścia na Śnieżkę. Zrobiliśmy sobie krótką przerwę w Domu Śląskim. Straszny tłok. Nasze pada, też jest silny wiatr. Więc idziemy na Śnieżkę.
Tak oto dotarliśmy na Śnieżkę. Warunki na szczycie są nawet lepsze niż po drodze, bo tu na górze aż tak wiatr nie wieje. Jest lekki mróz, jest śnieg, ale jest przepiękne słońce. Szło się dobrze, jest dużo ludzi, bo akurat wypadł weekend. Ale jest piękna widzialność i są super widoki.
Żegnamy się ze Śnieżką. Akurat schowała się za chmurami. Teraz już zeszliśmy w stronę Kopy i dalej będziemy schodzić czarnym szlakiem z powrotem do Karpacza. Udało nam się trafić na ćwiczenia goprowców. Mogliśmy zobaczyć, jak wygląda lądowanie śmigłowca przy Domu Śląskim. Teraz ostatni jeszcze rzut na Śnieżkę i wracamy powoli do domu.
I schodzimy czarnym szlakiem do Białego Jaru z Kopy. No i czy nie jest pięknie? Tam w oddali na wprost widać takie skałki. To są słoneczniki. A tam wyżej, mam nadzieję, że to będzie widoczne, pielgrzymy widać. Dwa charakterystyczne punkty w Karkonoszach. A tak wygląda czarny szlak schodzący z Kopy w stronę Karpacza. To jest odcinek właśnie do Białego Jaru. No ja jestem zachwycona tym, jaką pogodę trafiliśmy, jakie warunki akurat mieliśmy szczęście spotkać. I że na Śnieżce akurat trafił nam się moment bez żadnej chmury. Jest naprawdę super. Tutaj niżej śnieg się trochę już przytapia, rano też tak było. I tak sobie niespiesznie schodzimy do Karpacza.
I kończymy znowu przy dzikim wodospadzie. Mamy jeszcze tylko kawałek do podejścia do Karpacza, do miejsca, gdzie się zatrzymaliśmy. Mam nadzieję, że film się podobał i no, mam nadzieję też, że niedługo będą kolejne równie fajne, a może fajniejsze filmy na tym kanale. Do zobaczenia na szlaku.